Kolejarze mówią dość. Pod koniec lipca kolejarze zrzeszeni w Związku Zawodowym Maszynistów Kolejowych w Polsce, organizacji w O P Z Z, zorganizowali protesty w kilkunastu miastach. Przekaz był jasny. Równość dla kolei, realne działania ratunkowe dla P K P Cargo, koniec systemowej dyskryminacji. Od absurdalnie wysokich opłat za tory po drenujące rachunki za energię trakcyjną. Ich walka to walka o przyszłość transportu szynowego w Polsce. Popieram te postulaty i wsparłam protestujących na jednej z manifestacji pod Poznaniem wraz z lokalnymi działaczami partii Razem. Te protesty odbyły się między innymi w kontekście dramatycznej sytuacji P K P Cargo. Nasz państwowy przewoźnik towarowy jest w kryzysie. To wina złej polityki, a nie pracowników. Władze spółki ogłosiły właśnie, że do końca września zwolnionych zostanie kolejne siedemset sześćdziesiąt pięć osób. To najnowsza decyzja zarządu, która pogłębia dramat, bo na przestrzeni ostatnich miesięcy pracę straciły już tysiące pracowników P K P Cargo w całej Polsce. Zresztą nikt nie wie, czy kolejne lata nie przyniosą pracownikom kolejnych zwolnień. Zresztą posłuchajcie sami.
Temat wraca. Jaką państwo jesteście w stanie dać gwarancję, że z, ze zwolnieniami, z wyprzedażą taboru nie przyjdziecie w roku kolejnym albo w roku jeszcze kolejnym? No nie ma, nie ma po prostu żadnej gwarancji, jesteście w tym absolutnie niewiarygodni.
I tutaj odpowiadając na pytanie pani posłanki Matysiak, ja nie mogę zagwarantować, że nie będzie zwolnień w przyszłości.
I jak widzicie, zamiast planu naprawczego i inwestycji w rozwój mamy kolejną falę cięć. I to jest efekt wieloletnich zaniedbań i polityki, która spycha kolej na margines, premiując transport drogowy kosztem transportu szynowego. P K P Cargo to więcej niż firma, to jest kręgosłup polskiej logistyki. To największy przewoźnik towarowy w kraju, który łączy porty z przemysłem, łączy kopalnie z elektrowniami, łączy zakłady produkcyjne z rynkami zbytu. Narodowy przewoźnik to gwarancja, że strategiczne transporty od węgla przez stal po sprzęt wojskowy są realizowane bezpiecznie, terminowo i w interesie państwa, a nie zagranicznych korporacji. Kiedy osłabiamy P K P Cargo, oddajemy kontrolę nad kluczowymi szlakami przewozów prywatnym firmom, które w trudnym momencie mogą po prostu wycofać się z rynku. Silny, publiczny przewoźnik to nie jest koszt, ale to inwestycja w bezpieczeństwo gospodarcze i suwerenność kraju. Wspierajcie kolejarzy.